I witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. Dziś temat przewodni Legia Warszawa i to, co dzieje się w klubie ze stolicy. Czy trener jest winny, czy zarząd, czy piłkarze? O tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Cały ten format powstał dość przypadkiem, gdzie, jak wiecie, ja się często udzielam, czy to na Xie, czy to na Facebooku i miałem kilka już takich komentarzy, nawet wiadomości prywatnych, gdzie ktoś pisał, wiesz co, kurde, ma to duży sens, tylko byś to merytorycznie komuś wytłumaczył, bo na przykład dla takiego zwykłego szarego kibica ta twoja teoria może być ta jakaś taka nietrafiona i bardziej takim, takim kontrowersyjnym tematem, a jak ty to widzisz, w, uplastycznisz w taki pewien sposób, to może być bardzo ciekawe. Więc były jakieś bitewki, oczywiście takie słowne, piłkarsko oczywiście trzeba wszystko merytorycznie zachowywać i postanowiłem, że w sumie jak tyle tych głosów jest, no to czas coś spróbować tutaj wykminić. Może się przyjmie, może nie, może ja się z tego coś dowiem, może wy się coś dowiecie, a może się okaże, że w sumie my to nic nie wiemy, że ta piłka jest tak piękna, że nie da się jej przewidzieć ani ogarnąć. Temat numer jeden, Legia Warszawa, czyli najlepszy, najpopularniejszy klub w Polsce, bo tak trzeba o nim mówić, najbardziej utytułowany. Temat numer jeden każdego dnia tak naprawdę w social mediach, czy Legia gra, czy nie gra, czy kupiła kogoś, czy nie kupiła, to codziennie o Legii w jaki sposób się mówi. I dziś chciałbym porozmawiać o tym, jak ta sytuacja w Legii wygląda, jeżeli chodzi o sztab, o to, czy piłkarze są odpowiedni w tym klubie i jak wygląda kwestia z zarządem, co mi się podoba, a co mi się nie podoba. W ogóle ja bym chciał zacząć od takiego tematu jak D N A klubu. Wydaje mi się, że każdy klub taki wiodący w danej lidze, czy też ogólnie w świecie piłki, powinien mieć swoje D N A, że powiedzmy, no okej, ten zespół całą swoją historię, czy najbliższe cztery lata danego prezesa, czy dyrektora sportowego ma grać formacją cztery trzy trzy z skrzydłowymi schodzącymi do środka, boczni obrońcy schodzą do środka i gramy dużo środkiem, nie gramy na pałę. I każdy zawodnik, który przychodzi do klubu, jest nastawiony na taką wizję i każdy trener, który przychodzi, jest nastawiony na taką wizję, czyli i zawodnik wie, co będą trenować, w jaki sposób będą grać i trener też wie, do czego ma przygotować. A wydaje mi się, że w Legii jest to takie od ściany do ściany. Z jednej strony mamy Czesława Michniewicza, z drugiej strony mamy Kostę Runjaicia, mamy też Aleksandra Vukovicia i mamy Gonzalo Feio i mamy też Edwarda Iordanescu. Po drodze oczywiście jakieś różne przypadki, które wypalały mniej lub bardziej. Były też takie momenty, że dyrektor sportowy był trenerem albo trener piłki kobiecej i jakoś to mistrzostwo <laughs> zdobywali. A my teraz staramy się Właśnie, co zrobić, a tego mistrzostwa nie ma. Więc o tym sobie dzisiaj porozmawiamy, bo dla mnie jest to bardzo ciekawy kontekst tego, w jaki sposób Legia Warszawa jest budowana za kadencji Dariusza Mioduskiego, bo moim zdaniem tu jest największy problem, gdyż prosty przykład, Gonzalo Feio, który swoją grę opiera na tym, że mamy napastnika, który robi miejsce innym, który gdzieś tam z gry kombinacyjnej coś strzeli, który też potrafi się znaleźć w polu karnym i jest bardzo ruchliwy, który nie jest taką typową dziewiątką, tylko takie bardziej dziewięć i pół. Pojawia się trener Iordanescu, który całkowicie ma inną wizję, którego idealnym napastnikiem jest gościu stojący w polu karnym, strzelający głową, gdzieś tam co mu spadnie pod nogi i on nie uczestniczy w, w kreowaniu akcji, nie jest zawodnikiem, który gra na ścianę, tylko jest takim bardziej lisem pola karnego. I tu mi się kłócą te dwie wizje, gdyż tak jakby na logikę biorąc, to klub nie ma żadnej wizji. Że wizję mają trenerzy i trzeba pod tą wizję co pół roku czy co rok dopasowywać zawodników. A wydaje mi się, że jest to bardzo błędne koło, które niestety w Legii zatacza się po raz któryś. W błędny sposób, wydaje mi się, są rozumiane oczekiwania danego trenera, bo prosty przykład mamy tutaj Edwarda Iordanescu, który mówi od samego początku, że on potrzebuje priorytetowo szóstki, on potrzebuje skrzydłowego, napastnika i kogoś gdzieś tu jeszcze do zabezpieczenia, więc klub ściąga mu dosłownie w odwrotnej kolejności. Ściąga mu prawego obrońcę, ściąga mu napastnika, lewego obrońcę i dwóch defensywnych pomocników, czyli to, co trener chciał na samym początku, dostaje na samym końcu, gdzie te eliminacje są już rozegrane, gdzie pierwsze rundy e, tych europejskich kwalifikacji są zagrane, gdzie mamy porażkę z Larnaką, gdzie mamy już pięć kolejek Ekstraklasy za sobą i strata do lidera jest. I te mecze, wiemy o tym, że jak sam Iordanescu mówił, nie będą jakieś, jakieś niesamowite, że to będzie po pięć zero klepanie czy trzy jeden jakaś wymianka, tylko to będą raczej mecze stonowane jeden zero, dwa zero, dwa jeden. To dlaczego nie, klub nie idzie w ten balans tego, co trener oczekuje? Gdyż trener oczekuje tego, żeby strzelić i nie stracić, czyli to jest balans po prostu. A klub idzie w, właśnie, w co? Ściągamy na prawą obronę zawodnika, który jest bardzo uniwersalny, Stojanowicz, który może zagrać, no właśnie, i na prawej obronie, i w środku pola, i na skrzydle, czyli to jest zawodnik taki bardziej do uzupełnienia kadry. Nie jest to zawodnik, który na jakąś pozycję ma tak naciskać, że on walczy o pierwszy skład. Przynajmniej tak to wygląda z tego, co aktualnie dostajemy, no bo w co mecz Stojanowicz gra na innej pozycji i też dużo osób go krytykuje, że a, zagrał słabo. No dobra, ale postaw się w jego sytuacji, że co tydzień wychodzisz na, na boisko w momencie, gdy trzeba gonić wynik lub gdy trzeba ten wynik, że tak powiem, uspokoić, żeby przeciwnik nie strzelił i ty grasz na innej pozycji. Postaw się w sytuacji tego zawodnika, więc to też jest bardzo takie zaskakujące, zadziwiające, że tak to aktualnie wygląda, jeżeli chodzi o jego sytuację. I też później dostajemy transfer Arkadiusza Recy i Mitro, yy, Mitrowicza, no jakby Mitrowicz trafił, to by było Milety Rajowicza, który dla mnie jest nieporozumieniem. Dlaczego my ściągamy Rajowicza, gdzie o tym samym profilu w klubie mamy Szkurina, za którego jeszcze niedawno płaciłeś no niemałe pieniądze, patrząc na sytuację finansową klubu. A tej szóstki i tego skrzydłowego wciąż nie dostaliśmy, więc to ma dać ci stabilizację w obronie. Oczywiście, że szóstka. Nie możesz myśleć, że gwarancją gry na zero z tyłu będzie Augustyniak albo Burk. No to, to nie jest tak. No to, to jeżeli trener Oczekuję tutaj szóstki z prawdziwego zdarzenia, która z miejsca wchodzi i jest kimś takim, wiecie, no dyktującym warunki na boisku. No to czemu ten zawodnik jest ściągany w ostatniej kolejności? Dlaczego skrzydłowy nie został do klubu jeszcze ściągnięty? Bo kogo my tam mamy na tym skrzydle? Biczachczjana i Alfarele, który typowo jest napastnikiem, okej, potrafi tam zagrać, ale jak widać te postacie, które Gonzalo Feio tak mocno gdzieś tam schował do szafy, Edward Iordanescu wyciągnął z tej szafy i posypał brokatem, ale widać, że tego brokatu nie starczyło za dużo, bo Mario Burch jak wszedł, to miał fajne wejście, ale kolejny mecz słabo. Kolejny mecz słabo. Alfarela bardzo fajnie wszedł, bardzo fajne wejście, widać, że potrafi dać piłkę. Kolejne wejście słabo, słabo, słabo. I tak to właśnie wygląda, że tego brokatu chyba najwięcej starczyło na Nsame, bo tak sobie myślę o tym wszystkim, że gdyby nie ta forma, nagle taki wystrzał, no to może nie forma, bo dla mnie na przykład forma to jest jak zawodnik w jakiejś rundzie, albo powiedzmy na okres, okresie dziesięciu piętnastu meczów ma jakąś tam niesamowitą serię, że strzela osiem bramek w piętnastu meczach i to jest forma i że później to przekłada na najbliższe mecze, to to jest dla mnie forma, a takie, że Nsame strzelił cztery bramki tam na samym początku, czy pięć i później przez dziesięć kolejek, czy piętnaście, czy dwadzieścia nic nie strzeli, też może tak być, więc ja raczej stara, staram się być taki, wiecie, przyziemny i mówię, że to jest taki przebłysk Nsamego, a raczej nie jest to jakaś taka wielka forma tego zawodnika, chociaż wiadomo, jak to jest budowane w mediach społecznościowych i też fajnie dla niego, bo wydaje mi się, że, że on właśnie został tak, tak mocno schowany do tej zamrażarki Gonzalo Feio i pokazuje, że potrafi grać w tym polu karnym, że jest takim typowym napadziorem, ale właśnie, po co kolejny napastnik typu Szkurin do kadry, gdzie ten Szkurin w tej kadrze zostaje? Zapłaciłeś za gościa niemałe pieniądze i teraz gdzie on ma grać? Ja na ten moment widzę hierarchię, jeżeli chodzi o napastników Legii Warszawa, także to jest na pierwszym miejscu Nsame, na drugim Rajowicz ze względu na cenę i to, że dopiero przyszedł, na trzecim miejscu, a Super Puchar Polski niesamowicie fajnie pokazał się Szkurin i przychodzi gościu, autorski transfer Frediego Bobicza i nagle Szkurin jest napastnikiem numer trzy. <sighs> Wracając do skrzydła. No tutaj mamy Biczachczjana, Alfarele, o tym mówiłem, ale wciąż nie mamy takiego typowego skrzydłowego gościa, który w dzisiejszej piłce skrzydłowy musi być zawodnikiem, który potrafi grać jeden na jeden, który potrafi odejść na tych kilku metrach, ma to gazicho, który potrafi zagrać na małej przestrzeni i w takiej sytuacji robi różnicę. A w Legii takiego zawodnika nie ma. No ja rozumiem, że Biczachczjan, naprawdę bardzo lubię tego zawodnika i widać, że to jest zawodnik, który po pierwsze schudł, po drugie bardzo utożsamia się z klubem, bardzo, ale to bardzo mu zależy na grze w Legii Warszawa i to widać. Od pierwszych momentów widać, że to jest zawodnik, który dla klubu oddałby wszystko. Mnie to w ogóle nie dziwi. Widać, że jest profesjonalistą, że, że naprawdę robi różnicę, ale to nie jest ten poziom, to nie jest zawodnik, który, od którego Legia Warszawa powinna ustalać skład, który powinien być wyborem numer jeden na prawe czy lewe skrzydło. Jest to raczej zawodnik, który ma swoje momenty, ale nie jest podstawowym takim zawodnikiem klubu jak Legia Warszawa. Oczywiście fajnie się pokazał w tym sezonie na początku, ale jeszcze ja bym to naprawdę tonował. Tak samo Jak kilka innych występów, jeżeli na przykład Tobiasza, no na początku bardzo fajnie to wygląda, zobaczymy, będziemy oceniać, bo wiemy, jak Tobiasz miał przecież takie momenty, że jak wchodził do zespołu, wszedł, bardzo fajnie się pokazywał, a później gdzieś ta presja wróciła, gdzieś ta presja, presja się pojawiła i Tobiasz z formą zjechał. Wiadomo, forma bramkarza czy obrony jest taka jak reszta, reszty zespołu, jeżeli bramkarz broni dobrze, ale musi bronić trzydzieści strzałów na mecz, no to wiadomo, że wpuści trzy cztery bramki i wtedy on jest najgorszy, bo wpuścił trzy szmaty, a nie obrońcy, którzy dopuścili do tych trzydziestu strzałów. I właśnie, tutaj, tutaj też chciałbym taką kwestię poruszyć. Gdzie jest kręgosłup Legii Warszawa w dzisiejszym momencie? Bo mówimy tutaj o kadencji Dariusza Mioduskiego, to nie jest rok, dwa. Tutaj mamy już nawet kadencję Michała Żewłakowa mamy teraz, a wcześniej mieliśmy Jacka Zielińskiego. Jaki kręgosłup zbudował Jacek Zieliński? No ja tego nie widzę dziś. Ja, ja tutaj widzę Paweł Wszołek, okej, jest pierdolonym terminatorem, ale on jeszcze pogra cztery lata, trzy lata i kończy karierę, ale czy na takim Pawłu Wszołku powinniśmy budować obronę? No nie, bo na środku obrony na przykład masz Ziółkowskiego, który już myślami jest gdzie indziej, Kapuadiego, który nie chce podpisać nowego kontraktu przez to, że klub mu oferuje niską pensję, bo na więcej po prostu klubu nie stać i on wypełni prawdopodobnie kontrakt i odejdzie za darmo. Do tego masz Jędrzejczyka, który nie jest najmłodszy, i masz Pankowa. Na lewej obronie masz trzech zawodników, masz Recę, masz Winagra, który od momentu wykupienia nie gra totalnie nic, i masz Patryka Kuna, który o dziwo bardzo dobrze popisał się w Superpucharze. I w środku pola masz teraz na defensywnym masz dwóch zawodników dopiero teraz sprowadzonych, którzy jeszcze nie zagrali minuty i nie wiesz tak naprawdę, czy to będą zbawiciele, czy nie. Był Maxi Oyedele, ale na chwilę. Później masz Augustyniaka, który wiemy, że no te najlepsze lata ma już za sobą i jednak nie jest to zawodnik, który będzie nadążał za tym, w jakim kierunku idzie piłka. I tu jest zagadka, kto w środku pola, no bo widać, że Kapustka, oj Kapustka, Kapustka. Morishita, okej, fajnie na skrzydle się pokazywał za Gonzalo Feio, fajnie też kilka momentów takich miał w tym sezonie, ale jednak dalej daleko jest od tego, co było. Na prawym skrzydle był Kacper Chodyna, no ale Kacper Chodyna, Kacper Chodyna, nie powiem tego z poważnym ryjem, nie ma opcji. No a na lewej, no właśnie, więc na napastniku też ta hierarchia się zmienia, więc tego kręgosłupu nie ma, nie ma tego, co ma taki poważny klub, taka Slavia Praga, taka Sparta Praga, gdzie oni mają tam żelazny, powiedzmy, środek pola, żelazną obronę i oni w tym klubie są dziesięć, osiem lat i wokół nich są budowani zawodnicy, którzy idą na sprzedaż, bo rynek czeski działa tak, że Slavia bierze zawodników z drugiej ligi czeskiej, z ekstraklasy czeskiej, którzy się wyróżniają, grają tam rok, dwa, pum, sprzedaż. A w Polsce jest ta, no, ten trzecia liga Mozambiku, come in, come in i lipa. I tak to dziwnie działa. Ja nie rozumiem w ogóle tego, dlaczego my nie uczymy się na tym, ale no to, to ja nie jestem dyrektorem do spraw sportowych i raczej jeżeli chodzi o transfery. Ja już zresztą na swoim X-ie podawałem zawodników, których Legia powinna podpisać w momencie, gdy kończył się poprzedni sezon i mieli niskie klauzule, czy też widać było po wypowiedziach jego, ich, ich agentów, którzy mówili o tym, że zawodnicy będą szukać nowych wyzwań. No nikt z Legii się tym nie zainteresował. Zawodnicy, na przykład osiemnastoletni chłopak przeszł za osiemset tysięcy i później już się pojawiły dosłownie po kilku jakichś sparingach oferty kilkumilionowe za niego, więc widać, my musimy cały czas grzebać gdzieś w trzeciach ligach hiszpańskich, gdzieś w drugiej lidze portugalskiej, czy w jakichś innych gorszych ligach, a nie możemy patrzeć na przykład na ekstraklasę estońską, fińską, gdzie ten rynek widać, że nie jest aż tak bardzo wyeksploatowany przez te wszystkie czołowe kluby europejskie, że tam można jeszcze znaleźć jakiś talent, można jakiegoś fajnego grajka wyciągnąć za małe pieniądze z dobrymi liczbami. I tak samo powinno być z Ligą Polską, że tutaj mamy zawodników, którzy są ograni w lidze i ich celem jest gra w Legii Warszawa i oni w swoim prime dostają dwa lata, trzy lata w Legii Warszawa. Nie mówię o tym, żeby byli zawodnikiem numer jeden do wyjściowej jedenastki, czy pięć, sześć, ale takim zawodnikiem czternaście, piętnaście, szesnaście. Wydaje mi się, że na takich solidnych ligowcach, którzy dodają doświadczenia, możliwości, powinniśmy budować kadrę i mieć ten kręgosłup, mieć, mieć tą stałą, tak by powiedzieć, ekipę, do której dobierani są ludzie pod dany styl gry, daną mentalność zespołu. Bo na przykład ja nie rozumiem tego, jak aktualnie wygląda Legia Warszawa, jeżeli chodzi o sposób tworzenia sytuacji i jakby całej tej otoczki wokół strzelania bramek. No bo jeżeli widzimy w meczu z Wisłą Płock, która, jak sam trener Iordanescu mówi na konferencji prasowej, wiedzieliśmy o tym, że oni się cofną, że oni mają wysokich stoperów, że oni liczą, że my będziemy grali na dośrodkowania i my wychodzimy i gramy do dośrodkowania, no to, to dlaczego w naszej kadrze pozbywamy się Marka Guala, czyli jedynego zawodnika, który u Gonzalo Feio pokazał, że on potrafi wyjść z tego pola karnego, że on potrafi zebrać, zabrać ze sobą obrońcę, że on potrafi zagrać na małej przestrzeni, na klepkę, że on potrafi zrobić miejsce komuś innemu. Ja wiem, że, że raczej nie ma wokół siebie takiej dobrej aury Mark Gual, ale gdybyśmy zabrali te spodenki, gdybyśmy zabrali te machanie łapami, to wydaje się, że czysto liczbowo jest to, był to dobry zawodnik na Legię Warszawa, dający uniwersalność, dający możliwość zmiany danej taktyki, no bo jeżeli z Wisłą Płock robisz ponad pięćdziesiąt dośrodkowań i nie masz z tego żadnej bramki, to widzisz, że coś jest nie tak, czyli musisz zmienić, czy musi coś tam, coś tam pstryknąć, jak u Zielińskiego w głowie, musisz odmienić mecz o sto osiemdziesiąt stopni o to, żeby zmienić sposób grania, że wiesz o tym, że główki nie wchodzą, wpuszczasz takiego Guala, wpuszczasz powiedzmy jakiegoś innego napastnika, który jest niższy, który bardziej gra kombinacyjnie, żeby tą obronę albo wyciągnąć i szukać luk, albo zagrać na małej przestrzeni, wypuścić napastnika, a nie ładować na pałę w pole karne, gdzie na przykład taki Rajović stoi powiedzmy metr dziewięćdziesiąt trzy czy tam dziewięćdziesiąt pięć, a wokół niego masz dwóch środkowych obrońców metr dziewięćdziesiąt pięć czy metr dziewięćdziesiąt trzy i ciężko jest, żeby on sam wygrał na dwóch. Wiadomo, zdarzają się takie sytuacje, ale no, nie są one aż tak, że tak powiem, skuteczne. Do tego trzeba pamiętać o tym, że kurde, dziwnie to wszystko wygląda porównując do tego, co grały wcześniejsze ekipy Iordanescu, bo przeanalizowałem sobie to wszystko, jak widzicie teraz na ekranie pewnie te różne statystyki, to zespoły Iordanescu tak często nie dośrodkowywały. Ba, tak często się też przy piłce nie utrzymywały.
Co też może kwestionować sam wybór, gdzie trener był bardziej z zespołów, które no nie były takimi zespołami dominującymi, tylko były bardziej zespołami, które się cofały, kontrowały. I tutaj nagle ma narzucone, że on ma dominować i kurde, wiecie, jeżeli w meczu jest takich okazji dla dośrodkowania osiem, no to, to ktoś rzuci sześć razy, powiedzmy, jak ekipy Iordanescu, czy tam pięć, przepraszam, a, ale jeżeli w takiej Legii masz możliwość dośrodkować pięćdziesiąt razy i dośrodkowujesz pięćdziesiąt razy, to nie tędy droga, więc wydaje mi się, że też fajne momenty miał trener Iordanescu, jeżeli chodzi o to, co aktualnie widzieliśmy. Ten mecz z Banikiem, bardzo fajnie, to takie nawiązanie do takiego momentu u Kosty Runjaicia, gdzie ta gra kombinacyjna wyglądała bardzo fajnie, gdzie widać było tą uniwersalność Legii, gdzie można było zobaczyć w jednej akcji wrzutkę, w drugiej akcji koronkowe rozegranie w środku pola i to było fajne, tylko wydaje mi się, że trener Iordanescu ma taką właśnie wizję uniwersalną, żeby to połączyć, ale zawodników, którzy są jakby dorzucani do tego, bym powiedział, woreczka, jest niewolnikiem tego, co mu zarząd tutaj dorzuca do tego woreczka, bo wydaje mi się, że trener Iordanescu chciałby bardziej uniwersalną kadrę, bardziej złożoną pod swoją wizję, a on ma zespół złożony pod wizję Gonzalo Feio. I wydaje mi się, wydaje mi się, że on sam też o tym mówił, że jest bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony tym i bardzo chciałby podziękować Gonzalo Feio za przygotowanie tak zespołu w pewnych aspektach, że to jak kadra została zbudowana pod jego styl, ale on też chce transferów, on też chce zawodników pod jego styl. Wydaje mi się, że to jest największa taka kość niezgody, że trener Iordanescu ma swoją wizję, swój plan na mecz, ale nie może go jakby tak jakby realizować, ponieważ to nie są zawodnicy pod jego styl na już teraz. I wydaje mi się, że tu może być duży problem, jeżeli chodzi o to rozumienie się na linii Iordanescu zarząd, bo wydaje mi się, że ogólnie osoba Frediego Bobicza jest totalnie nietrafiona do, do Legii Warszawa i to widać po tym jego autorskim transferze Milety Rajowicza, który był wypycha, wypychany z, z Watfordu przez około rok i w końcu znalazła się naiwna Legia, która, Legia, która nawet w piętnastu ratach, ale trzy miliony, no to jednak za gościa, który no jednak jest identycznym profilem co, co Szkurin, jest moim zdaniem totalnie nietrafionym transferem. Ja też, też jako kibic danego klubu chciałbym żyć taką mentalnością, że ktoś przychodzi i wiecie, ja go wspieram cały sezon, on jest zawodnikiem mojego klubu, ja mu kibicuję, nawet jak mu idzie słabiej, to ja go dalej dopinguję, kibicuję, ale, ale jednak też jako kibic danego klubu chciałbym patrzeć, na co klub wydaje pieniądze, czy to są zawodnicy, którzy robią różnicę, no bo jeżeli ja, zwykły kibic, potrafię wejść na jakieś różne serwisy ze statystykami, czy też odwinąć sobie jego akcję, sposób grania i widzę, że to nie jest, to nie jest zawodnik na trzy miliony, zacznijmy od tego, że to nie jest zawodnik nawet na półtora miliona euro i że to nie jest zawodnik na Legię Warszawa, to dlaczego on jest ściągany do klubu za trzy miliony? Tego to nie wiem. Dlaczego w ostatnim, że tak powiem, który transferem, który dochodzi do skutku, jest Damian Szymański, gdzie to był trener, transfer priorytetowy, bo trzeba o tym też pamiętać, że Damian Szymański ma naprawdę dużo meczów w, w A E K-u i nagle nadszedł moment, gdzie A E K nie miał po prostu pieniędzy, żeby mu płacić. I my dochodzimy do momentu, gdzie byśmy przeczekali tydzień czasu i A E K by rozwiązał kontrakt z Damianem Szymańskim i byśmy mieli tego zawodnika za free. A tak my płacimy za niego jeden przecinek dwa miliona euro. I co taki Damian Szymański ma nagle zrobić? Ma w dwa mecze udowodnić swoją wartość, ma pokazać, że jest, nie wiem, totalnym game changerem i że był wart tych jeden przecinek dwa miliona. No nie wiem, dla mnie to się bardzo kłóci, bo dla mnie to jest taka duża zagadka, jeżeli chodzi o sposób tworzenia tej kadry, bo mówię, ani Ani nie widzę tutaj zawodników, którzy mieliby być kręgosłupem Legii Warszawa przez najbliższe sezony. Nie widzę też tutaj liderów, nie widzę też takiej jakby pomysłowości i też nie widzę, że to wszystko jest tak jakby, jak takie puzelki, że to jest tak wszystko dopasowane. Wydaje mi się, że, że, że my nie idziemy za tym, co na przykład jak, jakie trendy wyznacza Jagiellonia Białystok, gdzie oni teraz robią rewolucję kadrową i my nie bierzemy z nich przykładu. My nie bierzemy przykładu z Jagiellonii Białystok, że Jagiellonia robi rewolucję i mimo wszystko dobre wyniki osiągają i dobrych zawodników dalej, dalej, dalej znajdują. Tylko my no właśnie nie wiem, w którym kierunku idziemy i to jest moim zdaniem największy problem, że nie wiadomo, w którym kierunku idzie Legia Warszawa, bo mówi się o tym, że okej, dobra, mamy Super Puchar Polski, zagramy w Lidze Konferencji i trener mówi o tym, że na koniec sezonu będzie Mistrzostwo Polski. No dobra, ale, ale co jeżeli nie będzie? A co jeżeli dostaniemy się do ligi natłok meczu, bo jeszcze dojdzie Puchar Polski, będzie powodował to, że ta kadra po prostu nie będzie nadążała za tym, co trener oczekuje, zarząd nie dostarczy odpowiednich zawodników i trenera już nie będzie. I będziemy szukać straszaka jakiegoś <laughs> i będziemy szukali jeszcze strażaka do klubu i się okaże, że przyjdzie Vuković w grudniu i skrzydłowego ściągniemy w lutym i tak się zacznie dopiero nasze granie o top trzy. No ja bym nie chciał takiego scenariusza, ja bym chciał, że przychodzi tutaj trener Iordanescu z poważnym nazwiskiem, z poważnym C V i zarząd robi wszystko, by w pierwszych tygodniach dać wszystko, co ma. Jeżeli trener mówi, e, no słuchajcie, ja potrzebuję priorytet, już teraz, szóstka, skrzydłowy, no to, to, to klub staje na głowie, nie patrzy innych okazji, wiadomo, one się pojawiają, ale klub musi już teraz ściągać zawodników pod wizję trenera. Więc wydaje mi się, że w tym wszystkim, co widzimy, jeżeli chodzi o Legię, największym problemem jest brak porządku w, w gabinetach, to po pierwsze. Po drugie, dobór zawodników jest moim zdaniem totalnie nietrafiony. Jeżeli chodzi o to, co ma Legia grać za tego trenera, chyba że to jest tylko trener przejściowy i za pół roku będziemy mieli nowego trenera, no nie wiem, no to, to tutaj w tej Legii bardzo ciężko to wszystko jakoś ogarnąć, no bo też ja patrzę na to wszystko tak, czy gdyby nie, gdyby tak patrzeć na te wyniki, gdyby, gdyby nie te pojedyncze momenty same, no to to byłoby tragedia, to byśmy powiedzieli, że dobra, no ten zespół nie ma totalnie charakteru, nie ma totalnie stylu i co tu tak naprawdę w tej Legii jest pozytywnym aspektem, no bo odjąć bramki same, no to, to, to jest tragedia, no to, to wygląda bardzo słabo, tak jak trener mówił, na styku, ale nie wystarczająco na Legię Warszawa.
Wydaje mi się, że przede wszystkim zawodnicy też muszą wziąć odpowiedzialność za to, w, jaki klub, w jakim klubie grają, w jakich barwach biegają. To po pierwsze. Wiadomo, też pewnych rzeczy się nie przeskoczy. Jeżeli nie masz umiejętności, no to wiadomo, że tego nie przeskoczysz. No ale też, też trzeba zrozumieć to, że jednak ktoś ich ściągał do tego klubu. Wiadomo, tych, tych, tych prezesów, tych, tych doradców, tych dyrektorów już nie ma, już nie ma, albo, albo jeszcze są i zaraz ich nie będzie. I to jest właśnie problem, że w Legii brakuje takiej, takiego D N A. Brakuje Pewny, pewniaka, że jest, jest sposób, jest wykonanie, że to jest pewniak, że w tym sezonie Legia będzie top dwa, że będą europejskie puchary. Wiecie, dla mnie najideal, dla mnie naprawdę idealnym scenariuszem byłoby to, bo jak dużo osób mówi o tej lidze konferencji, o my idźmy, grajmy do tej ligi konferencji, w fazie ligowej oklepiemy pięciu kelnerów, trafi nam się jakiś Villarreal, Chelsea, to tam remisy, może coś wygramy, bo oni rezerwowa będą grać, a przyjdzie faza pucharowa, ćwierćfinał, dziękujemy, dobranoc, bo oni już poważne składy wzięli. Nie. Liga Konferencji powinna być dla dwóch zespołów polskich, Liga Europy dla jednego, Liga Mistrzów dla jednego. I tak to powinno być podzielone, że priorytetem mistrza Polski jest to, że kończy się sezon, jestem mistrzem Polski, albo zbudować sobie przewagę pięć kolejek przed końcem, jesteś pewny mistrzostwa Polski. Kiedy było ostatni raz w polskiej lidze tak, że klub zdobył mistrzostwo na pięć kolejek przed końcem? Napiszcie mi to w komentarzu. I jakie ruchy były wtedy jakby wykonane? I czy ten klub się dostał do Ligi Europy, do Ligi Mistrzów? Dajcie mi znać w komentarzu, bardzo mnie to ciekawi. Też tak, czy też macie taką wizję tej, tego klubu w mojej głowie, jak ja mam w swojej głowie, bo patrzę na to, co się dzieje i moim zdaniem, jeżeli klub zdobywa mistrzostwo i jest pewny tego, że zaraz będę walczył o drugiej, trzeciej rundy Ligi Mistrzów, to, to, to trzeba pakować, to trzeba pakować kasę na już. Na już teraz Liga Mistrzów nie wyjdzie, Liga Europy, a nie, no dobra, Liga Mistrzów nie wyszła, bo graliśmy z tymi, no kurde, tu w Lidze Europy te... No dobra, Liga, Liga Konferencji nie będzie. <laughs> Nie, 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 to, to, to powinno być w ogóle inaczej ułożone i my nie powinniśmy w ogóle świętować tego, że będziemy mieli cztery kluby w Lidze Konferencji, tylko powinniśmy właśnie się zastanawiać, dlaczego nie mamy przynajmniej jednego klubu w Lidze Mistrzów, w Lidze Europy, bo inaczej by sytuacja wyglądała, gdybyśmy mieli jeden klub w Lidze Europy, trzy w Lidze Konferencji za rok, dwa w Lidze Europy, dwa w Lidze Konferencji, później kolejny sezon, dwa w Lidze Europy, dwa w Lidze Konferencji i kolejny sezon, jeden w Lidze Mistrzów, jeden w Lidze Europy, jeden, dwa w Lidze Konferencji, albo trzy, a później dwa w Lidze Europy i tak przechodzić stopniowo i stopniowo robić progres, a nie o, tu mamy już pewne wyniczki, tutaj siedzimy, tutaj, tak, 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 pomalutku, pomalutku. Nie, nie, pomalutku. To jest polska piłka. Tutaj mamy naprawdę dużą, duży, duży potencjał kibicowski, mamy bardzo fajne stadiony, kluby mamy bogate, coraz lepsi inwestorzy się pojawiają w Polsce i to ma iść do przodu. Ja na przykład nie rozumiem też takiego gadania, co się pojawia, że na przykład siedemnastolatek z danego klubu, czy osiemnastolatek, dziewiętnastolatek musi wyjechać do Kopenhagi, Young Boys Berno, czy gdzieś tam.
Żeby dotknąć prawdziwej piłki, ograć się na tym poziomie i grać i iść do innego. Nie, nie, czekajcie. Czy ja dobrze słyszę, że ktoś ma iść do ligi, gdzie jakiś klub jest hegemonem albo jeden, jednym z dwóch klubów, bo ten klub zagra w Lidze Mistrzów albo w Lidze Europy? Dlaczego ten zawodnik nie może zostać w lidze albo zostać kupiony przez jeden z dwóch najlepszych klubów w Polsce i tam grać i rozwijać tą ligę? I te pieniądze zostaną w lidze. I te pieniądze zostaną w lidze i będziemy się rozwijali nawzajem. Bo, bo jaka jest różnica w tym, że zawodnik pójdzie powiedzmy z czwartego zespołu, czy tam piątego zespołu Ligi Polskiej, pójdzie do drugiego zespołu Ligi powiedzmy, nie wiem, czeskiej, a nie pójdzie na przykład do Legii albo do Lecha. Więc dlaczego taki zawodnik nie mógłby zostać na wewnętrznym rynku i pomóc rozwijać ekstraklasę? Dla mnie to jest jakieś takie total, to jakieś totalne nieporozumienie, jeżeli mówimy o tym rozwoju, wielkim rozwoju zawodników, że no tak, no bo ze Slavii Praga zawodnik idzie i tam też musi iść. Nie, Slavia Praga czy Sparta Praga, oni skupują zawodników ze swojej ligi, ich rozwijają i sprzedają dalej, albo kupują z zagranicy na jeden rok, dwa i sprzedają. A w Polsce to, to, to wygląda tak, że kiedy, kiedy Lech, Legia kupiły jakiś taki wielki talent z zagranicy i on po roku, dwóch odszedł za duże pieniądze. No to, to mamy pojedyncze przypadki, a tam jest to notorycznie, więc bierzmy z tego przykład. Też mówię, jak już mówię, budujmy te kadry bardziej takie z wewnątrz ekstraklasy i to moim zdaniem podniesie poziom polskiej piłki. Jeżeli chodzi o Legię samą w sobie, wydaje mi się, że największym problemem jest tutaj zarządzanie, później funkcja w ogóle Frediego Bobicza w tym klubie. Dla mnie to jest totalne nieporozumienie, bo jeżeli ktoś sobie spojrzy na to, jak wyglądała kadra Herthy w momencie, gdy on przychodził do tej Herthy albo Frankfurtu i później gdy był zwalniany, no to to jednak nie wyglądało zbyt ciekawie i nie rozumiem, dlaczego ktoś taki znalazł angaż w Legii Warszawa. Jak widać, jego autorski transfer Rajowicza na razie się nie sprawdza, a kosztował klub chyba wszystkie pieniądze, jakie tam jeszcze były w skarbonce. Do tego kolejnym, oczywiście to jest jakby kolejny temat, no to to są nietrafione, że tak powiem, inwestycje poprzednich dyrektorów sportowych, przez co aktualna kadra moim zdaniem jest za słaba na klub typu Legia Warszawa. No i później trener, który no, ma jaki materiał ma, no ale też co ma z tego materiału ulepić, skoro to jest dalekie od tego, co on mógłby grać, bo jego wizja piłki jest pewnie inna niż to, co Legia aktualnie prezentuje, niż to, co zawodnicy mogą zagrać i wydaje mi się, że w tym wszystkim trener jest <laughs> najmniejszym problemem, bo tak jak ja wielokrotnie podkreślałem, klub typu Legia Warszawa, Lech Poznań, to takie są dwa czołowe moim zdaniem kluby w Polsce, powinien mieć swoje D N A, wokół którego dobiera trenerów, a nie, że przychodzi trener i robimy rewolucję kadrową, bo on ma inne D N A, bo on ma inną wizję i, i on myśli, że teraz będziemy grali trzy pięć dwa, poprzedni grał cztery, nie wiem, cztery dwa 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 i teraz zmieniamy wszystko, wszystkich i to tak. Tragedia. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten materiał. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tych moich przemyśleniach. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o zapowiedź tego sezonu, jeżeli chodzi o Legię, no to ja bym powiedział, że to będzie grubo, ale zapowiedzi całej Ekstraklasy zrobimy sobie tuż po okienku transferowym, bo wydaje mi się, że też ważną kwestią, o której no może nie wspomniałem, ale może z jakimś większym materiałem to powiedział, bo to mnie bardzo też ciekawi, jest to, że właśnie inne kluby typu właśnie Arka, Wisła Przetarły ten szlak innym zespołom, jak grać z Legią Warszawa. Teraz każdy zespół, czy to z Europy, czy to z Polski, będzie patrzał na to, że ty, oni znaleźli sposób, oni nie stracili bramki, oni albo wygrali, albo zremisowali i uczmy się z tego. Uczmy się z tego, co te zespoły zaprezentowały i w taki sposób możemy punktować Legię Warszawa. Czy to będzie w jakimś dwumeczu, czy to będzie w jakimś, w jakimś takim meczu ligowym, który będzie bardzo ważny, czy to też nawet będzie walka, wiecie, z jakimś zespołem walczącym o utrzymanie. I trzeba pamiętać o tym, że te zespoły, którymi Legia przegrała lub zremisowała, to nie są zespoły, które bazują na utrzymaniu się przy piłce, które kontrolują mecz, bo z tym Legia ma największy problem. Rywal się cofnie, ich zaprosi, pozwoli im wykorzystać wszystko to, co mają, wtedy jest problem. Widzieliśmy to w meczu z Arką, widzieliśmy to w meczu nawet tym dwa jeden wygranym z Larnaką i w meczu przegranym z Wisłą Płock. Nawet meczu wyjazdowym z wyjazdowym nie. Chociaż ten mecz z Aktobem, dobra, to tego meczu nie, poru-, nie poruszam, bo to, to był pier-, to był pierwsze takie, że tak powiem, przetarcia. Po, po jeszcze takim efekcie, tak powiem, nowej miotły, tego wszystkiego, wiecie, tych sparingów i tak dalej i tak dalej. Więc ja bym bardziej tutaj patrzył na to, że jednak te zespoły Wisła, Arka, Larnaka pokazały, że jednak tutaj jest jakiś głębszy problem, bo też, co by nie mówić, ten, ten problem też przygotowaniem, pomysłem na mecz z Larnaką moim zdaniem jest, jest totalnie nietrafiony, nie, był totalnie nietrafiony przez trenera. Plan na Wisłę też był totalnie nietrafiony, no bo jeżeli trener mówi, że on wie, co przeciwnik wie o nas i wie, co my będziemy grali, no to czemu my gramy to, co przeciwnik wie, no to tego ja nie wiem. No ale trener wie i trener przeciwników też wiedział, więc wydaje mi się, że ten szlak został przetarty i może nas to kosztować wiele punktów w tym sezonie. Zapowiedź sezonu zrobimy sobie po transferach. Wydaje mi się, że bez transferów to ciężko o tym gadać, bo wydaje mi się, że w tym pierdolniku, który jest w Warszawie, jeszcze dużo może się pozmieniać. Mam nadzieję, że Wam się ten materiał podobał. Jeżeli tak, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco, łapeczkę w górę, jeżeli się podobało i komentarz na temat tego klubu, o którym wspomniałem, czyli tym, który zdobył mistrzostwo na kilka kolejek przed końcem i jakich ruchów transferowych dokonał, aby w następnym sezonie podbić europejskie puchary. To był Dawid, to był mój kanał, to był mój nowy format. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się. Pa, pa.